Ci wszyscy, którzy słuchali Jezusa, a o których czytamy w dzisiejszej Ewangelii, na pozór chcieli czegoś dobrego. Chcieli przekonać się o mocy Jezusa. Chcieli znaku, który by potwierdził, że jest naprawdę kimś wyjątkowym, że jest od Boga. Problem w tym, że Jezus wielu, wielu już tych znaków uczynił. To, co mówił, to, co czynił, wielu ludziom dawało wystarczające dowody na to, kim On jest. Jest jednak zawsze taka grupa ludzi, którym jest mało. Którym jest mało tego, co mają pod ręką, tego, co jest przy nich, tego, co jest codzienne, tego, co jest zwykłe. I Jezus odchodzi od nich, zostawiając ich z niczym. Czy dlatego, że nie chciał zrobić niczego dobrego dla nich? Właśnie chciał. To odejście Jezusa, to zostawienie ich było dla nich znakiem, że nie tędy droga. Że nie w doszukiwaniu się czegoś wyjątkowego, nie w czekaniu na jakieś wielkie znaki leży sedno sprawy. Jezus czyni znak adekwatny dla nich, ale nie taki, na jakiego czekali, na jaki czekali. W jaki sposób ty dzisiaj przeżywasz relację z Bogiem? Czy zauważasz Boga tak po prostu obok siebie? W twojej pracy, w twoim odpoczynku, w twoim sprzątaniu, gotowaniu, w zwykłych, codziennych sytuacjach. Jeśli tak, to prawidłowo, bo wszystkie te zajęcia są przeniknięte obecnością Boga. Bóg jest blisko tych, którzy mają proste serce. Bóg jest blisko tych, którzy uczciwie, solidnie wykonują swoje obowiązki. Popatrzmy na to w kontekście pierwszego czytania. Kain i Abel reprezentują dwie zupełnie skrajne postawy. Abel jest człowiekiem, tak jak mówi to słowo, na którego wejrzał Bóg. Bóg przyjął ofiarę Abla. Jaka musiała być ta ofiara? Jaki był ten baran?
W wielu miejscach w Słowie Bożym czytamy, jakie serce Bóg przyjmuje. Bóg przyjmuje serce pokorne, proste, uczciwe, czyste, bogobojne, sprawiedliwe. Bóg przyjmuje człowieka, który jest prosty i prawdziwy, który solidnie wykonuje swoje zadania, który nie goni za nie swoimi rzeczami. I czytamy w tym słowie, że Bóg nie przyjął ofiary Kaina. I kiedy Kain chodzi smutny, Bóg pyta, dlaczego jesteś smutny? Dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś pogodną twarz. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech waruje u wrót i łasi się do ciebie, atakuje cię, a przecież ty jesteś powołany do tego, by nad nim panować. Widzimy, że Kain musiał prowadzić życie zupełnie inne niż Abel. Nie był sprawiedliwy, nie był dobry, nie był uczciwy. W związku z tym żył w grzechu. A grzech czyni serce człowieka smutnym. Grzech powoduje, że człowiek szuka dziur w całym, że człowiek obwinia innych ludzi o to, że jemu się źle dzieje. Często ludzie żyjący w grzechu to są ludzie, którzy narzekają na innych, obwiniają innych o to, że im się źle wiedzie. Taki był Kain. I Kain rozwiązanie swojego problemu widzi w eliminacji swojego sprawiedliwego brata. Ileż dzisiaj ludzi, grzesznych ludzi, smutnych, niesprawiedliwych, niepokornych, nieuczciwych, próbuje usprawiedliwiać swoje życie, eliminując sprawiedliwych, eliminując pokornych, prostych, uczciwych, przejrzystych, naśmiewając się z nich, kpiąc, pokazując, jakoby byli ludźmi gorszej kategorii. Jak bardzo grzech zaczął się panoszyć pośród nas, skoro tak wielu ludzi Boga, przejrzystych i czystych, cierpi prześladowanie. Bóg nie patrzy przychylnie na takie zachowanie.
Kain domagał się tego, aby Bóg łaskawie na niego spojrzał, tak jak patrzy na Abla. Ale zamiast się nawrócić, zamiast zmienić swoje postępowanie, obwiniał Boga i obwiniał swojego brata. Zobaczcie, gdy patrzymy na pewne przekazy medialne, na pewnych ludzi, którzy kształtują opinię publiczną, to widzimy właśnie takie zachowania. Wciąż oskarża się Boga o niesprawiedliwość. Wciąż oskarża się Boga, pokazując, jakoby Bóg krzywdził ludzi, nie pozwalając na pewne rzeczy. Wciąż gdzieś docierają takie opinie, jakby Bóg był tyranem, który chce nieszczęścia człowieka. A ludzi, którzy są dowodem na to, że to jest nieprawda, ludzi prawych, ludzi uczciwych, przejrzystych, skromnych, pokornych, pokazuje się w bardzo złym świetle. Pokazuje się w bardzo złym świetle. Nawet do tego stopnia, że gdy coraz częściej słyszymy o atakach Państwa Islamskiego na chrześcijan, gdy słyszymy o morderstwach, o rzeziach, dzisiaj dotarła tak smutna wiadomość o tym, że ci dżihadziści stracili tylu naszych braci chrześcijan, Egipcjan, Koptów. Tylko dlatego, że ci są wyznawcami Chrystusa. I proszę sobie wyobrazić, że nie tak dawno, gdy właśnie pojawiła się taka informacja o ścięciu chrześcijan i gdy chrześcijanie bili na alarm, by świat zareagował, że tak nie wolno, że nie możemy na to pozwolić, pojawiały się głosy, że to jest wina chrześcijan, bo się panoszą. Że to jest wina chrześcijan, bo prowokują. Niech siedzą cicho i najlepiej niech się wyrzekną Chrystusa. To się wszystko uspokoi. To nie jest rozwiązanie sytuacji. Wybór Jezusa, słuchanie Jego słowa wiąże się z bardzo konkretnym stylem życia. Wiąże się z bardzo konkretnym zachowaniem. Ono zawsze będzie prowokowało ataki tych, którzy nie żyją z Bogiem dobrze. Tych, którzy są zazdrośni o przychylność Boga. Tych, którzy chcieliby, aby Bóg pobłogosławił ich grzechom. Bóg tak nie robi. Dlatego często Odsuwa się od takich prowokacyjnych zachowań względem Niego. I wróćmy do tej Ewangelii. Kiedy Jezus odchodzi od tych, którzy wystawiają Go na próbę, kiedy nie chce dać im znaku, to nie jest kara Jezusa dla nich. To nie jest prawda, że Jezus się obraża, że Jezus się zawziął i mówi: pójdę tylko do tych, którzy mnie przyjmują, a jak wy mnie nie przyjmiecie, to sobie odejdę. Nie. To, co robi Jezus, to jest okazanie miłości tym ludziom. W jaki sposób? Otóż czasami, aby coś do kogoś dotarło, aby ktoś sobie uświadomił swoją ślepotę, swoją głupotę, trzeba się odsunąć na bok. Czasami trzeba odejść. Kiedy na innym miejscu Ewangelii Jezus mówi, że jeżeli chcemy kogoś upomnieć, jeżeli chcemy kogoś nawrócić, jeżeli chcemy, aby zmienił swoje postępowanie, to mamy mu powiedzieć w cztery oczy. Jeżeli nas nie posłucha, mamy wziąć kogoś, iść do niego i upomnieć go. Przy świadku, gdy tego nie posłucha, mamy donieść Kościołowi. A jeśli Kościoła nie posłucha, co mamy zrobić? Potraktować go jak celnika i poganina. Czyli jak? W jaki sposób Jezus traktował celników i pogan? Objawiał im miłość Boga. Nie potępiał, nie gardził. Tam, gdzie czasami ludzie odrzucają Boga, są agresywni, gardzą Bożym Słowem, Kościołem, chrześcijanami, tam trzeba bardzo wiele miłości względem nich. Bo tylko miłość zmienia serce. I zobaczcie, jak to się praktycznie przenosi na nasze rodziny, na nasze miasta, na nasze społeczeństwo. Tam, gdzie jest jakakolwiek wrogość względem Kościoła, względem chrześcijaństwa, tam trzeba odpowiedzieć miłością, przebaczeniem, okazaniem miłosierdzia, bo tylko to zmienia serce. I jeżeli twój mąż, czy twoja żona, czy twoje dzieci, czy twoi bliscy nie akceptują twojej wiary, a może wręcz śmieją się z twojej pobożności, Nie trzeba się złościć, nie trzeba krzyczeć. Trzeba kochać. Trzeba przebaczać. To przemienia serce. To zmienia życie. Zawsze wtedy, kiedy próbujemy kogoś nawracać na siłę, zawsze wtedy, kiedy próbujemy ludzi zmieniać, wywierając jakąś presję, krzycząc, nie osiągamy celu. Bardzo wzruszająca jest scena w Wieczerniku, kiedy Jezus tuż przed swoją męką zaczyna obmywać stopy swoim uczniom. Dlaczego taki znak? A trzeba wiedzieć, komu On to zrobił. On to zrobił uczniom, którzy nie zrozumieli Jego nauki, którzy mieli inne wyobrażenie, którzy myśleli, że On zostanie królem, że zdobędzie popularność, władzę i przy okazji oni zrobią karierę. I Jezus takim uczniom, którzy głupio myślą. Piotr, który zatrzymuje Jezusa, który chce iść do Jerozolimy i mówi, że tam umrze. Piotr staje przed nim i wymądrza się, mówi: nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Co ty gadasz? Obwołają cię królem. W wieczerniku do takich uczniów Jezus nie krzyczy. To już nie jest miejsce na to, żeby mówić kazanie. To jest miejsce już tylko na to, aby okazać czystą miłość. I Jezus pochyla się, obmywa stopy. A oni są przerażeni, zarazem wzruszeni. Jak On może robić coś, co tak naprawdę robią niewolnicy? Ale przecież nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś życie oddaje. Gromadzimy się tutaj, aby z jednej strony modlić się, słuchać Słowa Bożego, prosić Boga, by obdarzał nas łaską uzdrowienia. Ale gromadzimy się też tutaj, aby uczyć się chrześcijaństwa praktycznego, aby uczyć się, jak Ewangelię zanieść do swojego domu. I to trzeba mocno powiedzieć. Wszędzie tam, gdzie pojawia się jakaś niechęć względem Jezusa czy Kościoła, tam trzeba odpowiadać miłością.
Tam nie wolno pozwalać, aby gniew, agresja, złość brały nad nami górę, bo wtedy będziemy reagować jak Kain. Wtedy wyciągniemy miecze, wtedy wyciągniemy broń i zaczniemy walczyć z tymi, którzy są przeciwko nam. A to nie jest droga Ewangelii. I ci wszyscy, którzy chcą bronić Jezusa Chrystusa mieczem, popełniają błąd. Bo liczy się tylko miłość. Liczy się tylko świadectwo miłości. I to jest droga dla nas. To jest też wielkie, konkretne zadanie w twojej rodzinie, dla twoich dzieci, wnuków. Dać miłość, której często bardzo potrzebują. Często reakcje tych ludzi, których nazwalibyśmy grzesznikami, reakcje ludzi, którzy są źli, to często jest wielki krzyk, wielkie wołanie o miłość. I jeszcze jedna prawda, którą objawia to Boże Słowo. Nawet gdybyśmy pobłądzili, nawet gdybyśmy w chrześcijaństwie byli ludźmi agresywnymi, nawet gdybyśmy zabijali słowem czy czynem, Bóg nie jest Bogiem zemsty. Bóg jest Bogiem przebaczenia. Nie mści się na Kainie. Chroni go, bo Kain wciąż jest jego dzieckiem. Kain wciąż jest mu drogi. Bóg nie jest Bogiem odpłaty. Wcale nie odpłaca dobrem za dobro i złem za zło. Bóg jest Bogiem miłości. To jest dobra nowina dla nas. Bóg nigdy nie przestanie nas kochać. Bóg nigdy nie odwróci swego oblicza od nas. Nawet gdy powie coś ostrego, albo gdy odsunie się na jakiś czas, tak jak w dzisiejszej Ewangelii. Nawet gdy nie wypełni naszych próśb, to nigdy nie przestanie kochać. To jest pocieszające. Bo skoro tak jest, skoro Bóg tak bardzo kocha, to znaczy, że każdy z nas, bez wyjątku, ma możliwość tej miłości doświadczyć, ma możliwość tą miłość zobaczyć, dotknąć, poczuć.
Zawsze. Nie tylko od święta, ale w codzienności. Nie bójmy się zatem wybierać drogi prawości, sprawiedliwości, dobroci, pokoju. Wtedy Bóg będzie doświadczany, wtedy nasza twarz będzie pogodna. Wtedy będziemy szczęśliwi. Ale jeżeli wybierzemy drogę zła, drogę grzechu, nasza twarz będzie smutna, jak twarz Kaina. A nieprzemyślane, grzeszne reakcje mogą nieraz doprowadzić do takiej tragedii, jaka przydarzyła się tym braciom. Bóg jest Bogiem pokoju. Bóg jest Bogiem miłości. Dlatego przychodzi tą miłość wylewać na nas, aby, aby między nami był pokój, aby między nami była zgoda, by między nami było braterstwo i by między nami był zauważany, doświadczany i spotykany w codzienności Bóg. Amen.